Myślimy o przyszłości, o emeryturze i, no właśnie, jak skutecznie oszczędzać. Pracownicze plany kapitałowe, czyli w skrócie P P K, to jedna z odpowiedzi. W tym materiale weźmiemy ten program pod lupę, rozłożymy go na czynniki pierwsze, zwłaszcza w wersji od P Z U, i sprawdzimy, co tak naprawdę można zyskać. No to co, zaczynamy! Okej, więc zacznijmy od absolutnych podstaw. Postawmy sobie to kluczowe pytanie. Czym tak właściwie jest ten cały pracowniczy plan kapitałowy? Żeby dobrze to zrozumieć, spójrzmy najpierw na sprawę z lotu ptaka. Złapmy ogólny obraz, samą ideę, która stoi za tymi trzema literami. P, P, K. Wyobraźmy sobie taką specjalną skarbonkę na przyszłość. Ale co w niej jest takiego niezwykłego? Ano to, że nie wrzucamy tam pieniędzy w pojedynkę. To jest właśnie sedno P P K. To system, który ma pomóc w długoterminowym oszczędzaniu, a jego prawdziwa siła tkwi w tym, że do naszej składki dokłada się pracodawca, a nawet państwo. To taka gra zespołowa, która pracuje na naszą korzyść. A co jest w tym wszystkim najlepsze? Że start jest naprawdę banalnie prosty. Dla osób w wieku od osiemnastu do pięćdziesięciu czterech lat dołączenie do programu jest automatyczne. Tak, system jest zaprojektowany tak, by oszczędzanie po prostu się zaczęło, bez żadnych zbędnych formalności. No dobrze, wiemy już, kto dorzuca się do tej naszej wspólnej skarbonki. Ale jak to dokładnie działa? Jak te pieniądze faktycznie rosną? Zanurzmy się teraz w sam mechanizm oszczędzania. Pamiętajmy o tych trzech filarach, bo to one są silnikiem napędowym całego P P K. Mamy więc wpłatę własną, czyli to, co idzie z naszej pensji, mamy dopłatę od pracodawcy i mamy bonus od państwa. Każdy z tych elementów sprawia, że kapitał rośnie o wiele, wiele szybciej, niż gdyby oszczędzało się samemu. A jak to wygląda w praktyce, w liczbach? Standardowo z wynagrodzenia brutto potrącane jest dwa procent, ale teraz uwaga, najlepsze, pracodawca dokłada od siebie kolejne półtora procenta. To w zasadzie dodatkowe pieniądze, taki bonus do pensji, który ląduje prosto na naszym koncie emerytalnym. Myślicie, że to koniec bonusów? Nic z tych rzeczy. Państwo też dorzuca swoją cegiełkę. Na sam start dostaje się tak zwaną wpłatę powitalną, a potem co roku na konto wpada dodatkowa premia. To kolejne, nazwijmy to, turbodoładowanie dla naszych oszczędności. Mechanizm oszczędzania wydaje się jasny, ale czy to znaczy, że jesteśmy tu tylko pasywnymi pasażerami? Absolutnie nie. Zobaczmy teraz, jak wygląda nasz panel sterowania i jak dużą mamy kontrolę nad swoim udziałem w P P K. Generalnie mamy przed sobą dwie główne ścieżki. Domyślną jest ten wspomniany automatyczny zapis, oszczędzanie po prostu startuje samo. Ale, co bardzo ważne, mamy pełne prawo do rezygnacji. To musi być świadoma decyzja, która wymaga od nas działania, a konkretnie złożenia u pracodawcy odpowiedniej deklaracji.
Pomyślmy o pracodawcy jak o takim naszym centrum zarządzania P P K. To właśnie tam składamy kluczowe dyspozycje. Można nie tylko zrezygnować, ale też w każdej chwili wrócić do oszczędzania, można zmienić wysokość swojej składki, a jeśli ktoś ma powyżej pięćdziesięciu pięciu lat, może dołączyć na własny wniosek. Pełna elastyczność. I tu jest jeden bardzo, bardzo ważny szczegół. Rezygnacja nie jest na zawsze. Taka deklaracja jest ważna przez cztery lata, a po tym czasie system automatycznie wznowia wpłaty. Jeśli ktoś nadal nie chce oszczędzać, musi złożyć deklarację ponownie. To taki wbudowany mechanizm, który zachęca, żeby co jakiś czas na nowo przemyśleć swoją finansową przyszłość. Dobrze, pieniądze się gromadzą w tej naszej wspólnej skarbonce. No ale w końcu pojawia się to kluczowe pytanie, kiedy i jak można otworzyć ten, powiedzmy, safe? Sprawdźmy, jakie są opcje dostępu do zgromadzonych środków. Ta oś czasu pokazuje nam trzy główne momenty, w których można sięgnąć po pieniądze z P P K. Po pierwsze, można dokonać wcześniejszej wypłaty, tak zwanego zwrotu w dowolnym momencie. Po drugie, można wykorzystać środki na wkład własny przy kredycie mieszkaniowym. No i po trzecie, co jest celem programu, wypłacić je po osiągnięciu sześćdziesiątego roku życia. Oczywiście, każda z tych opcji ma swoje zasady. Wypłata po sześćdziesiątce jest zdecydowanie najkorzystniejsza, zwłaszcza podatkowo. Z kolei skorzystanie ze środków na wkład własny to w praktyce taka nieoprocentowana pożyczka od samego siebie, którą trzeba będzie spłacić. A ten wcześniejszy zwrot? Owszem, jest możliwy, ale wiąże się z pewnymi potrąceniami. Traci się bonusy od państwa, a część pieniędzy od pracodawcy trafia na nasze konto w ZUS. Znamy już ogólne zasady gry, ale okazuje się, że wybierając P P K w P Z U zyskujemy dostęp do, powiedzmy, dodatkowego poziomu korzyści. Zobaczmy, co konkretnie czeka na uczestników w tym pakiecie. No właśnie. P Z U dokłada do programu cały pakiet benefitów, które wykraczają daleko poza samo oszczędzanie. Widzimy tu cztery główne obszary: zniżki na ubezpieczenia, wsparcie dla zdrowia, specjalne oferty bankowe i rabaty na codzienne zakupy i styl życia. A przechodząc do konkretów, uczestnicy P P K w P Z U mogą liczyć na spore zniżki na ubezpieczenie domu czy samochodu. Mogą skorzystać z darmowego przeglądu zdrowia w placówkach P Z U Zdrowie. Zyskują dostęp do klubu rabatowego P Z U Pomocni i mają specjalną ofertę na darmowe konto osobiste w Alior Banku. To są realne oszczędności, które można odczuć na co dzień tu i teraz. Przeszliśmy przez całą, e, powiedzmy, instrukcję obsługi P P K. Zasady są jasne, mechanizmy wydają się przejrzyste. Pozostaje więc jedno, najważniejsze pytanie. Jak każda osoba może najlepiej wykorzystać ten plan, by zapracował na jej finansową przyszłość? Ta decyzja należy już do każdego z nas.